Siemanko, witam wszystkich. Nadszedł czas, żeby po tych pięciu tygodniach z kilkoma dniami pokazać Wam, jak to wygląda moje akwarium na podłożu aktywnym. No jakoś tam w miarę się prezentuje. Jest sporo niedoskonałości, które mi przeszkadzają, ale to jest kwestia czasu. Jak wszystko ładnie się ogarnie. Z czym mam największy problem tak na dobrą sprawę w tym momencie, to z uporządkowaniem tych wszystkich krzaków. Naprawdę w tak małym akwarium tyle gatunków roślin ciężko jest utrzymać. Nie ukrywam, że te rośliny nie rosną tak, jak powinny rosnąć w dużych baniakach z większą ilością miejsca. Naprawdę dużo lepiej by wyglądały. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Może, może i tutaj dobrze będzie wyglądało. Kilka takich krótkich spostrzeżeń odnośnie podłoża aktywnego. Jest to pierwsze moje podłoże, jak już wcześniej wspomniałem. Wcześniej miałem akwaria tylko na ziemi ogrodowej. I na tą chwilę mogę powiedzieć, że no nie jest trudno. Nie jest trudno. Naprawdę na ziemi ogrodowej nieraz się bardziej męczyłem, żeby uzyskać jakiś tam dany efekt. <clears throat> Miałem delikatny problem, do tej pory delikatny problem mam z niteczkami, ale to jest taki pikuś już. Także one powoli praktycznie już ustępują. Niektóre roślinki jeszcze do końca się tak nie zaaklimatyzowały, nie rosną tak, jak powinny rosnąć. Pogostemon helferi troszeczkę mi marudził, ale widzę, że już jest coraz lepiej. Staurogyne repens od samego początku kuleje, no ale powolutku, powolutku jakoś tam daje sobie radę. Nie wiem czemu, ale limnophila arimatica strasznie ciężko w tym zbiorniku jakoś startuje. Miała problem wcześniej, żeby wystartować po podcięciu. Oczywiście wystartowała i później jak poszła w górę, to było elegancko. Musiałem ją znowu podciąć i znowu jakoś tak długo startuje. Nie wiem, muszę, muszę poogarniać yy, może dokładnie nawożenie, bo na tą, na tą chwilę przez te pięć tygodni ponad nawożę na oko. Nie robię testów. Już tam wyglądam w miarę, w miarę to akwarium. No mówię, kilka roślinek kuleje. Największy problem to z tymi badylami. Ludwigia pantanal, jak widzicie, no tragedia. Z jednej sadzonki już kilka razy obcinałem tą roślinkę. Ta największa po prawej stronie łodyga wyrosła z którejś tam, nie wiem, ściętej drugi raz macierzystej rośliny. No i ostatnio troszeczkę podniosłem poziom żelaza i widzę, że troszeczkę, troszeczkę zaczęła rosnąć. Także zobaczymy, może puści jakieś boczne pędy, może te łodygi, które są powtykane tam obok niej, też puszczą jakieś łodygi i coś z tego będzie.
Na razie no nie wygląda, chciałbym troszeczkę tutaj y, nauczyć się i opanować nawożenie, bo jak już mówię, no, pierwszy raz takie podłoże mam i nie jestem do końca y, przekonany, jak to nawozić. Na razie delikatnie y, staram się z nawozami nie przesadzać, także delikatnie nawożę fosforem, y, zero dwa, zero, tak, zero dwa, przepraszam, zero trzy P P M dziennie i, i coś około zero dwa P P M, przepraszam, dwa P P M azotu dziennie. Potas, potas staram się trzymać w granicach około dziesięć P P M. Jest, myślę, że jakbym zmierzył, zrobił testy, to by wyszło coś w granicach od ośmiu do dwunastu, tak maksymalnie. G H, G H jest mineralizatorem Qualdropa, ustawiałem na sześć, chociaż mam takie małe, przy-, ma, wydaje mi się, mam takie przypuszczenia, że chyba ta twardość jest jednak większa. No i możliwe, że w sobotę podczas podmiany lub w piątek, zależy kiedy robię podmianę, wezmę się za testy i sprawdzę co niektóre parametry wody. Yy, dobra, słuchajcie, dłużej nie ma co przeciągać. Też nie, nie za bardzo jestem w nastroju, żeby tam nawijać, nieprzygotowany zupełnie, zupełnie. Chciałem po prostu nagrać jakiś filmik, bo dawno mnie nie było, nie miałem czasu. Wpadłem na taki pomysł, bo przyniosłem mm, kostkę. Oprócz tego zbiornika mam jeszcze taką kosteczkę trzydzieści na trzydzieści na trzydzieści pięć. Ta kostka została zrestartowana ostatni raz, jak ją startowałem, to gdzieś około roku temu, na ziemi ogrodowej. W ogóle nieprzemyślany taki starcik, później na kolejnym filmiku Wam pokażę. I ona jest bardzo fajnym przykładem akwarium bezobsługowego. Rok czasu nic tak naprawdę nie dolewane do tego akwarium. Rok czasu tylko woda dolewana, to co wyparuje. Jakieś tam gałęzie, krzaki jak podrosły za bardzo, to zostały obcięte. I ostatnimi czasy nie miałem gdzie trzymać roślin ze zbiornika większego i tak wrzuciłem po prostu do małej kostki, zasłaniając światło. No i to tak funkcjonowało sobie dobrych kilka <laughs> miesięcy. Plan jest taki, żeby wystartować kostkę ponownie na ziemi ogrodowej, zrobić zbiornik typowo low-tech, bo nie mam zamiaru trzaskać nawozy litrami i, i jakieś tam, nie wiem, mega, mega mocne światło, dwutlenek węgla, nie, to nie wchodzi w grę. Zrobię ten, to akwarium na typu, typu, typowy taki low-tech i Do czego chciałbym to wykorzystać? Szczepki roślin z tego zbiornika, którego teraz, który teraz macie przed oczami. Są tu gatunki mniej i bardziej wymagające. No jest to zbiornik rozkręcony bardziej typu high-tech. I chciałbym w, tym, w tej małej kostce po jedną, dwie sadzonki, w zależności ile tego będzie, powtykać po prostu, nawet jakoś tam specjalnie się nie skupiając na aranżacji, na układzie tych roślin, powtykać rośliny do kostki i zobaczyć, porównanie zrobić, jak wygląda dana roślina, jak się rozwija i w akwarium napędzanym, high-techu, i jak to taka sama roślina wygląda w akwarium typu low-tech. Myślę, że to będzie dobre porównanie dla wielu z Was, dla osób, które chcą mieć wiele gatunków roślin, a nie są pewne, czy to w ogóle im pójdzie, bo może się okazać, że co niektóre gatunki po prostu w ogóle nie będą rosły. No ale zobaczymy. Myślę, że to będzie taki fajny temacik na jakąś serię filmików, żeby Wam po prostu porównać, pokazać porównanie tak między jednym a drugim akwarium, no i między tym roślinami, tak jak wyglądają na jednym i na drugim akwarium, jednym i drugim akwarium. No dobra, słuchajcie, jak coś, to do następnego. Mam nadzieję, że uda mi się szybciej odezwać niż ostatnio. Trzymajcie się i pozdrawiam Was wszystkich.